Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a w chwili obecnej możecie zobaczyć film, a potem pojawią się zdjęcia z terenów, które są w chwili obecnej w produkcji przez S C S Software, nie ma jeszcze ich w grze, no i prawdopodobnie są to tereny nie, nie nowego dodatku, ale tereny kolejnego przebudowanego państwa. O jakim tutaj mowa? Co prawda S C S Software nie potwierdziło oficjalnie, co to jest za państwo, jedynie pokazało nam materiały i w najnowszym poście, do którego link znajdziecie w opisie, zadało pytanie: zgadnij, gdzie jesteśmy. No i większość osób ze społeczności odpowiedziało, że najwidoczniej są to tereny Szwajcarii, no bo jak można zobaczyć po tych górzystych terenach, po tych ciekawych budynkach i innych takich szczegółach, można zobaczyć, że są to takie tereny typowe dla tego państwa. Momentami aż przypomina się jazda po tych górzystych terenach Austrii, także najwidoczniej S C S Software idzie tutaj po kolei, bo na początku były Niemcy, potem Austria i teraz czas na Szwajcarię. Co prawda jeszcze gdzieniegdzie były takie pewne momenty przebudowy Francji albo Hanoweru, ale jednak trzymają się nadal tych standardowych przebudowań państw. No i Szwajcaria jest kolejna z tej całej listy. Nie wiadomo jeszcze, kiedy pojawią się te nowe tereny. Co prawda może tutaj minąć jeszcze trochę czasu. Nie nastawiałbym się od razu na kolejną aktualizację, bo może być tak, że pojawi się dopiero jeszcze w kolejnej aktualizacji, a może jeszcze dopiero za jakiś czas. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jednak najważniejsza informacja z dzisiaj to to, że dostaliśmy takie półpotwierdzenie tego, że kolejnym państwem do przebudowy to będzie Szwajcaria. No i już możemy zobaczyć co nieco, co się tutaj szykuje. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.